Że to jest ta y, komisja.
Nie, to w zasadzie może być, może być, bo to jest taki, to jest taka opowieść po prostu. Opowieść o e, Eurydyce i Orfeuszu.
Czyli obrady komisji po, po programie Opowiedz nam swoją historię.
Tak, tak, tak. Ja jestem za tym, żeby to zamieścić na YouTubie, bo nie, nie noszę maski.
Brawo!
Czy wiesz, jak trudno być geniuszem? Wiem, twój talent znam.
No dziękujemy bardzo. Brawo, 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 brawo. Bij, bij za nie, bij za nie.
Ja nie powiedziałam, że chcę.
O, gdzie oczy miał? Gdy cię za... Nie, przepraszam. Nie, inaczej. Nie, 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 nie. Nie, inaczej.
No dobra, dobra.
Nie, nie, nie.
Cicho, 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 no.
Nie, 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 nie. To śpiewa Orfeusz tak.
No.
Och, gdzie ja oczy miałem, gdy cię za żonę brałem. Ja też, ja też. Już się rozczarowała. Lecz na ostatnią... To śpiewa teraz Orfeusz.
Rozumiemy to.
Lecz na ostatnią prośbę, nim pójdę sobie stąd.
Ale to ona się rozczarowała?
Odegram ci mój koncert, a ty chciej wydać sąd. I coś tam mówi, oto stoją otworem drzwi. Te drzwi? Nie ja, lecz ty. Twój mąż ma artystyczną duszę. To dlatego, że na skrzypcach gra. Czy wiesz, jak trudno być geniuszem? Wiem, twój talent znam. I coś tam miał najlepiej, coś tam tego. I no i dobra, i później on tam śpiewa tak. Nie, na czym on śpiewa? Na lirze gra, przepraszam. Na lirze.
Orfeusza liże, tak.
Orfeusz na lirze. Więc, a ty chciej wydać sąd. I on tam. A ona śpiewa, przestań! Przestań! No i tak dalej.
Że to jest ta y, komisja.
Nie, to w zasadzie może być, może być, bo to jest taki, to jest taka opowieść po prostu. Opowieść o e, Eurydyce i Orfeuszu.
Czyli obrady komisji po, po programie Opowiedz nam swoją historię.
Tak, tak, tak. Ja jestem za tym, żeby to zamieścić na YouTubie, bo nie, nie noszę maski.
Brawo!
Zawsze się znajdzie rada, trzeba tylko chcieć pogadać, choćby ze sobą właśnie na początek. Najgorzej, gdy samotnie, w cichym żalu dusza moknie, wtedy wszystko łatwo traci sens. Opowiedz nam swoją historię, swoją historię, opowiedz nam.